Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi 11T Pro kontra Motorola Moto G200. W Motorola Moto G200 mamy Snapdragona 888 plus 8 GB pamięci RAM. Jeżeli chodzi o Motorola, mamy Snapdragona 888, również 8 GB pamięci RAM. Oba telefony, jak widać, wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który szybciej odpala aplikację, lepiej pozostawia je w ramie. To samo zrobimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co? Allegro. Pierwsze jest Xiaomi. AliExpress. No tutaj no, reklama niestety, ale chyba motka byłaby szybsza. Ceneo. No Xiaomi. Galerie. No prawie remisowo, może tu trochę szybciej. HBO Go. Xiaomi. Polsat Box Go. No też Xiaomi szybsze. Jak dojadę.pl. No tu ewidentny remis. Mapy. Oj, falstarcik jeszcze raz. W takim razie mapy. Też bardziej Xiaomi. Player.pl. Dla mnie remis. OLX. Tu szybciej Motorola. Pyszne.pl. Motorola. Glovo. No prawie remisowo, chociaż chyba Motka. Sklep Play. Praktycznie tak samo. Spotify. Motorola. TapTalk. Praktycznie remisowo. TripAdvisor. No i tu coś chciał, potwierdzenie. No to ale tak chyba bardziej byłaby Motka. Twitter. Motorola. Uber. No też tak jakby Motorola. Wykop. Powiedział, że Motorola. No i false start, false start. No to jeszcze raz. Jedziemy. YouTube. Motorola. No cóż, jakby tą dalszą część Motorola, na początku trochę Xiaomi. Dobra, co jest z RAM-em? 8 GB RAMu w przypadku obu smartfonów. Zobaczmy, jak ten temat tutaj wygląda. Allegro, no to siedzi w Xiaomi, w Motorola nie. AliExpress w obu. Ceneo tylko w Xiaomi. Galerię, no tu jakby coś Motorola doczytywało. Tutaj sytuacja tylko w Xiaomi, w obu, obu, obu. Tu też w obu. OLX podobnie. No tu jest dobrze. Ale i tak w Xiaomi troszeczkę więcej tych rzeczy w ramie.
Jeżeli chodzi o powrót jakby do pełnego ekranu, prawie taki sam, więc tutaj nie ma jakichś większych różnic. Wykop w obu, YouTube w obu. No więc przez te pierwsze parę tutaj Motka przegrała, Xiaomi praktycznie wszystko w ramie. Dobra, przechodzimy do gier. Jak będzie w przypadku gier, będą jakieś większe różnice, czy też nie? Sprawdzamy. Asphalt 9, oczywiście wyczyściłem pamięć, jak widzieliście. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, jak widać, chyba szybciej Xiaomi. Chociaż widzicie, w różnych miejscach ta gra była jakby w nich. Temple Run 2. No tutaj, o, wywaliło w ogóle Motorola. No cóż, trudno. LOL, czyli Wild Rift od Riota. No tutaj jakby Xiaomi. Później Motorola jakby szybciej. Dead Trigger 2. No praktycznie remisowo. Dobra. Unkilled. No czekamy, czekamy. Xiaomi szybsze. Call of Duty. Tutaj szybciej, jak widzicie, Motorola. World of Tanks. No tak jakby chyba Xiaomi. Super Mario Run. Xiaomi. Angry Birds 2. No trochę w innych miejscach te gry, więc troszkę ciężko porównać teraz w tym momencie. Jedziemy dalej. Real Racing trójka.
O, przecież tu wszystko było pobierane. No dobra, nie chce mi się nic pobierać, no trudno. To sobie odpuścimy. Jedziemy dalej. PUBG Mobile. No tu widać, że Xiaomi szybciej. Ewidentnie. I ostatni tytuł Ark Survive Evolved, którego chyba nie przycisnąłem w Motorola. Więc tu sobie jeszcze raz zrobimy Arka, wywalimy. I jeszcze raz Ark Survive Evolved. Xiaomi szybsze. No cóż, niby procek 888 z plusem w Motorola, no ale jakiejś takiej pozytywnej różnicy nie widzę w nim większej. Sprawdźmy jeszcze, co w ramie, bo w obu jest 8 GB. Pierwszy tytuł poza ramem w obu smartfonach. Temple Run 2 tak samo. Wild Rift. No tu jest jakby w ramie w Motorola. Xiaomi się uwaliło. Dead Trigger 2 w obu mamy w ramie. Unkilled też jest w obu w ramie. Spoko, to fajnie. Call of Duty tak jakby tylko tutaj w Motorola. Tu jesteśmy w obu. Angry Birds też w obu w ramie. No cóż, te 8 giga w tych smartfonach. No, czekajcie, bo tu nie to, co trzeba, odpaliłem. Tu Real Racing widzę, że ubite w obu. Następnie mamy PUBG Mobile. No, siedzi tylko w Xiaomi. I mamy Ark Survive Evolved. Czyżby? No, tak jakby teoretycznie w obu. No cóż, tak wygląda to porównanie. Myślałem, że motka będzie trochę szybsza, ale jednak no nie za bardzo to tak wychodzi. No, jeżeli chodzi o oba smartfony, widzicie, macie playlisty, możecie zobaczyć porównanie z innymi smartfonami, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!